Ja czuję się szczęściarzem. Ty czujesz się szczęściarzem. Ty czujesz się szczęściarzem. Ja jestem szczęściarzem. Ty jesteś szczęściarzem. Szczęście to moje drugie imię. Szczęście to moje drugie imię. Szczęście to twoje drugie imię. Szczęście uśmiecha się do mnie. Szczęście uśmiecha się do ciebie. Szczęście uśmiecha się do ciebie. Wszystko idzie po mojej myśli. Wszystko idzie po twojej myśli. Ja dostrzegam dobro we wszystkim. Ty dostrzegasz dobro we wszystkim. Ja czuję wdzięczność za każdą chwilę. Ty czujesz wdzięczność za każdą chwilę. Ja śmieję się dużo. Ty śmiejesz się dużo. Ty śmiejesz się dużo. Mój umysł jest otwarty. Mój umysł jest otwarty. Twój umysł jest otwarty.
Mój umysł widzi nowe możliwości. Twój umysł widzi nowe możliwości. Życie uśmiecha się do mnie. Życie uśmiecha się do mnie. Życie uśmiecha się do ciebie. Ja mam pewność. Ty masz pewność. Ja wiem, czego chcę. Ja wiem, czego chcę. Ty wiesz, czego chcesz. Ty wiesz, czego chcesz. Ja podejmuję działanie nad moimi celami. Ja podejmuję działanie nad moim celem. Ty podejmujesz działanie nad swoimi celami. Ja wierzę w ciebie. Ja wierzę w siebie. Ty wierzysz w siebie. Ja jestem w dobrym nastroju. Ty jesteś w dobrym nastroju. Ja jestem silny. Ja jestem silna. Ja widzę jasno. Ty widzisz jasno. Ty widzisz jasno. Ja ufam mojej intuicji. Ty ufasz swojej intuicji.
Moje życie jest pełne szczęśliwych zdarzeń. Ja widzę pozytywne strony wszystkiego. Ty widzisz pozytywne strony wszystkiego. Ja widzę dobre strony wszystkiego. Ty widzisz pozytywne strony wszystkiego. Twoje myśli, uczucia i działania kreują Twoją rzeczywistość. O czym myślisz, to przyciągasz. O czym myślisz, to przyciągasz. Ja przyciągam szczęśliwe zdarzenia do mojego życia. Wszystko przychodzi do mnie we właściwym czasie. Ja zawsze znajduję się we właściwym miejscu i właściwym czasie. Szczęśliwe zdarzenia przydarzają mi się każdego dnia. Niespodziewane okazje pojawiają się w moim życiu zupełnie znikąd. Ja mam szczęście we wszystkich obszarach mojego życia. Ja mam szczęście we wszystkich obszarach mojego życia. Ja mam szczęście we wszystkim, co robię. Moje życie jest pełne szczęśliwych zdarzeń. Ja czuję wdzięczność za wszystkie szczęśliwe zdarzenia, które spotykają mnie każdego dnia. Wszystko dzieje się dla mojego najwyższego dobra. Cuda manifestują się w moim życiu zupełnie łatwo i naturalnie. Pozytywne myśli przyciągają pozytywne rezultaty.
Pozytywne myśli przyciągają pozytywne rezultaty. Ja jestem otwarty na małe i duże cuda, które zmieniają moje życie w pozytywny sposób. Ciągle mi się udaje. Ciągle mi się udaje. Ciągle mi się udaje. Ciągle mi się udaje. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe.
Na zakończenie tego odcinka chciałbym życzyć Ci samych sukcesów w odkrywaniu własnej drogi. Jeśli uważasz, że ten film może pomóc również innym, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, polubić film i udostępnić go znajomym. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, które szukają swojej drogi do równowagi i spokoju.